powiedz jaka byłaś w swoich szkolnych latach? Czy wolałaś w szkole siedzieć czy na dworze ganiać? Czego bałaś się naprawdę? Z czego się cieszyłaś? Czy lubiłaś śpiewać, tańczyć? Czy cichutka byłaś? Czy dostałaś kiedyś lajkę albo może mi się? Czy wolałaś czekoladę, lądrynki czy się? Jeździłaś na wakacje Z kim się przyjaźniłaś I czy można cofnąć czas Zobaczyć jaka byłaś Super by było Tak wyczarować By z małą babcią Pospacerować I z dziadkiem naszym Małym chłopakiem Szlakiem Dziadku przyznaj się Czy dzieckiem raczej grzecznym Byłeś brocą łukiem Czy bukawką W lesie się bawiłeś Czy wrywałeś kiedyś Jabłka w sadzie od sąsiada Czy biegałeś Po kałużach Kiedy deszcz napadał Czy ciągnąłeś za barkocze Swoje koleżanki Lubiło się sanki, a indiem i koboją pan cię lubiłeś.